Siemanko, siemanko, witam na kanale Wędkarska Zajawka i zapraszam do obejrzenia mojego kolejnego filmiku. Dzisiaj w dalszym ciągu będę próbował łowić szczupaki. Po ostatnim udanym wypadzie jestem bardzo podkręcony. Mam nadzieję, że szczupaki jeszcze się nie nażarły i będą równie aktywnie jak ostatnim razem. Więc nie przedłużam, bo już nie mogę doczekać się wędkowania i zaczynamy. No, tutaj taka jest mini góreczka, jakiś zapisik na niej widać, o tu. Myślę, że można by było tutaj się zakotwiczyć i rzucić parę razy. Dzisiejsze wędkowanie rozpocznę od tej samej przynęty, na którą tak dobrze mi brały ostatnio szczupaki. Dosłownie od tej samej przynęty. Zobaczcie, jaka dojechana. Wszędzie nacięcia od szczupakowych zębów. Ledwo żywa, <laughs> przysłowiowo. Ale merda jeszcze ogonkiem, więc nie ma co jej wymieniać.
Jest. O! Będzie duża ryba. Spadła. Nie jest, jest i to duża ryba. Opuszczę hamulca. Ale bije. Ale bije. Duża ryba będzie, jeszcze jej nie widzę, ale jest już pod pontonem. Przy dnie cały czas muruje. Ale bije dziwnie. O ja. To chyba... Ujo. Ta ryba się wydaje być coraz większa. Spadła, potężny szczupak był. No nie. Widziałem go już przy pontonie w ostatniej chwili. Go zobaczyłem, ale był potężny i uciekł. Zobaczcie, co się dzieje z tą gumą. Zdewastowana totalnie. Już nawet nie mam jak haka dobrze wbić. Ale nie mam drugiej takiej samej przynęty w tym samym kolorku. Mam jeszcze jedną taką, ale całkiem inny kolor. A może się okazać, że już nie będą tak dobrze brały. Nie wiem, spróbuję tak byle jak w ogóle, gdzieś z boku wystaje haczyk. <laughs> Zaraz zobaczę w ogóle, czy ona jeszcze pracuje. Tylko tą dozbrojkę jeszcze jakoś tak, nie wiem, owinę po prostu. O! Zobaczę, czy pracuje jeszcze jakoś tako. No pracuje, ale ciekawe, czy przy rzucie nie będzie schodziła z haka. Sprawdzimy jeszcze. Jest!
Tamten mi spadł chwilę później i od razu jest następny, ale ten nie będzie taki duży jak tamten. Ale jest daleko, więc trudno coś powiedzieć. Bo może być się okazać, że to jest fajna ryba. To jest fajna ryba. Kurczę, żeby ta mi tylko nie spadła. Nie jest taka duża jak tamten. Tamten był ogromny. Ale chociaż na otarcie łez. Jest. Na otarcie łez chociaż taki. Ale nie brzydki. Nie brzydki jest. Dobra, mierzymy tego maluszka. 60. 60. Maluszek w porównaniu do tamtego, który się zerwał. Spójrzmy jeszcze raz na naszego pięknego szczupaczka. I za chwilkę rybka jak zwykle odpłynie do swojego domku. Dobra, wyciągamy rybę z podbieraka. O, i wypuszczamy. Fajnie, popłynęła. Jest dobrze. Zobaczcie, co się dzieje, jak wygląda guma po wyciągnięciu. Już nie da rady ją łowić. Bardzo bym chciał ją dalej łowić, ale nie da rady. Podczas zrzutu albo podczas prowadzenia ona się już tak zsuwa. O, już niestety trzeba jej odpuścić. Chyba że tak. Dobra, jeszcze raz rzucę i zobaczymy. Jeszcze raz rzucę i zobaczymy. Ale mnie szczupak pociachał. Pracuje jakoś? Pracuje. Tylko prawdopodobnie przy rzucie albo podczas podbijania będzie się zsuwała haka. Ale dobra, jeszcze raz rzucę i sprawdzę.
Jest, ty! Chciałem coś zobaczyć w echosondzie. Przestałem zwijać i uderzenie. Ale jest dziwny przypadek w ogóle, nie? Już kończyłem w ogóle, odpuściłem w ogóle prowadzenie przynęty. Jest. Ale dziwny temat w ogóle. Sprawdzimy, ile ma nasz tłuścioszek. 57. 57 centów. Piękny grubasek. Wypuszczamy naszego tłuścioszka, żeby jeszcze bardziej przytył. Popłynął sobie ładnie. Niestety, muszę już odpuścić tej przynęcie. Zobaczcie, jaka jest zużyta. Wszędzie jest ponadcinana od szczupakowych zębów. Ale muszę jej odpuścić, bo spada już przy rzucie albo przy podbijaniu. Zsuwa się z haka i No już nie da się jej po prostu używać. Wysłużona, dobra guma. Niestety nie mam takiej samej, znaczy w tym samym kolorze. Mam taką samą przynętę, ale to jest całkowicie inny kolor. I nie wiem, czy po prostu szczupaki będą reagowały. Albo po prostu, a może są tak dzisiaj aktywne, że nie robi im różnicy kolor przynęty. No co, no trzeba sprawdzić, tak? Trzeba to sprawdzić. Co to kurczę? Jakoś dziwnie się nabiło. Jakoś krzywo. Będę musiał poprawić. <laughs> Dobra, zaraz poprawię i łowimy dalej. Dobra, poprawiłem już tą główkę. Jest już dobrze nałożona do zbrojka, tak jak wtedy. No i zobaczymy, czy ten kolorek również okaże się skuteczny. Jest! Jest ryba, w końcu! Na nową gumę, na inny kolorek. Żeby tylko nie spadła. Spokojnie, jeszcze nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to za ryba. Szczupaczek. Szczupaczek. Ale wymiar chyba będzie miał. Będzie miał na pewno wymiar. Dobra, ręką go wezmę. Chyba że się wypnie zaraz. Nie wypnie się, jest dobrze zapięty. Chodź, mały.
No, jest. Jednak inny kolor przynęty też jest skuteczny. Szybko go wypinamy. O, już wypięty, ładnie. Tradycyjnie zmierzymy sobie szczupaka, bo wymiar ma na pewno. Ale napakowane są te szczupaki. Grubasy. 55 centów tym razem. 55 centymetrów. Dobra, i za momencik grubasek odpływa do swojego domku. Szczupaka mamy w podbieraku. Przygotowuje się do pomachania nam ogonkiem. Jest to szczupol. A, pod ponton uciekł. Niech rośnie i niech weźmie nam w następnym sezonie. Ale jestem zadowolony. Szczupaki dzisiaj brały jak w jakimś szalonym amoku. Wyłowiłem się na maksa. Szkoda tylko tej pierwszej ryby, która się wypięła, bo była naprawdę ogromna. Myślę, że mógłby to być mój największy szczupak w tym sezonie. Ale mimo wszystko to był bardzo udany wypad na rybki, z którego się bardzo cieszę. A dzisiaj to już będzie wszystko. Jeżeli filmik się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, oglądajcie kolejne moje filmiki. Pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce.